Witam Państwa, nazywam się Michał Fux i zapraszam na wydanie specjalne Analizy Sytuacji. Jesteśmy dzień po gali kpw Arena 18 i już wokół walki Dawida Oliwy pojawiły się pewne kontrowersje. Po opublikowaniu wyników gali pojawiły się głosy, jakoby walka Dawida Oliwy miała być ustawiona. Pozwolę sobie odczytać komentarz. Dawid Oliwa dostał ostre manto. Powinien przegrać. Walka jak nic była ustawiona. Zarząd federacji powołał specjalną komisję, która ma za zadanie rozstrzygnąć, czy walka Dawida Oliwy była ustawiona, czy też nie. Ze mną w studio trener szkoły Kombat Pro Wrestling, Piękny Kawaler
Dzień dobry.
oraz Zefir. Trenerze, czy Twoim zdaniem walka była ustawiona, czy też nie?
Ciężko mówić. Szanowni Państwo, sprawa jest kontrowersyjna, dlatego że zarzuty, które pojawiły się wobec Dawida Oliwy, są bardzo poważne. Jesteśmy świeżo po komisyjnej analizie zapisu wideo z walki Oliwa kontra Valetta. Również obaj zawodnicy stanęli przed komisją celem przesłuchania. Na podstawie zebranego materiału dowodowego, w mojej ocenie, walka Oliwa kontra Valetta nie była ustawiona.
Zefir, a jakie jest Twoje zdanie? Walka Dawida Oliwy była ustawiona, czy też nie? Również i ja uważam, że walka nie była ustawiona. Myślę, że to rozwiewa wszelkie wątpliwości. Dziękujemy za liczne przybycie na galę i za fenomenalną atmosferę. Już wkrótce kolejne materiały z gali. Dziękujemy.